Bardzo ciekawa.
Także słuchajcie, zaczynamy oficjalnie trzecią część drugiej konferencji FAME MMA 3.
Muzyczka.
Chciałbym zapowiedzieć łazarskiego gladiatora Piotra Bonusa BGC Witczaka. Dajesz mi to! Hałas dla Bonusa! O, pokaż umiejętności tego zawodnika.
A przeciwnikiem Bonusa BGC jest nie kto inny jak Szymon Taksi Złotówo. Taksi Złotówo Wrzesień.
Pszyk!
Witamy serdecznie.
Wielki hałas!
Ależ romantyczny nastrój.
I drugi z zawodników walki wieczoru, Daniel DJ Palasite Pawlak.
A teraz dwie nasze naczelne zadymiary. Pierwsza walka kobiet. Monika Esmeralda Godlewska! O, jest szał, słuchajcie. Witamy cię, Moniko.
I druga zawodniczka pierwszego Freak Fight w Polsce kobiet, Marta Linki Master Linkiewicz.
Monika pyta, dlaczego nie ma kubków. To jest...
Monika, ty dobrze wiesz dlaczego.
Michał już zakłada swój kask.
To taki dobry po niemiecki.
Chciałam cię bardzo mocno przeprosić za ostatnią sytuację, ale nie miał on trafić w ciebie.
Zdaję sobie sprawę, też już logiczne. No jest to logiczne, tak? Oczywiście przeprosiny przyjmuję, nawet... No nic się nie stało po prostu, wszystko jest okej, naprawdę.
Ale przezorny zawsze ubezpieczony, więc kask w pogotowiu jest.
Tak.
I nie zawaha się go użyć. Dobrze, to może zanim zaczniemy, zanim przejdziemy do największych zadymiar, to rozpocznijmy, myślę, spokojniej. Tutaj walka bardziej, tak mi się wydaje, że przyjacielska, bo Bonus i Taxi Złotowawa.